Mamy dla pana trzy propozycje haseł.
Dlaczego?
Słucham?
Dlaczego trzy?
Żeby mógł pan wybrać.
A pani nie mogła?
Mogłam, ale...
Ale pani nie wybrała. Okej, słucham.
Usłyszmy się.
Mhm. Dalej proszę.
W kampanii odwołamy się do rodziny wielopokoleniowej. Ojciec przez wideo połączenie dzwoni...
Tylko nie do żony i dzidziusia, błagam.
I tu mnie pan ma. Ale proszę pamiętać o tym, że obraz rodziny wywołuje pozytywne skojarzenia.
Było.
W ten sposób otworzymy markę na wszystkie grupy wiekowe.
Było. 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 To może następna propozycja. Okej. Daję wam jeszcze czterdzieści osiem godzin. Ma być moc. I nowe, całkiem nowe, żadnych powtórek. Dwa dni. Do zobaczenia.